Nie ma lepszych chipsów. Lay's. Potęga smaku.
Muszę udowodnić, że jestem najlepszy.
To ja, Chippy. Zaraz ci w tym pomogę.
Chippy Kao z pysznym kremem kakaowym. Wyśmienity, zadziwiający. Daje energię potrzebną do zwycięstwa. Chippy Kao. Trudno uwierzyć? Szykuje się niespodzianka oraz trójwymiarowe karty z przygodami Chippy. W każdej paczce Chippy Kao. Prosto od Chipity.
Pij Mirindę i ścigaj się po nagrody. Wystarczy jedna etykieta i możesz zgarnąć konsolę PlayStation z grą i inne super nagrody. Mirinda, wygraj wyścig!
Gra w przeboje. Od poniedziałku do soboty bawcie się razem z nami o osiemnastej trzydzieści. pięć tysięcy złotych! Zagrają dla was grube ryby. Będą stare, grające szafy.
Wojtku, Wojtku, zapomniałeś o konkursie dla telewidzów.
A, prawda, proszę Państwa. Przez cały tydzień możecie Państwo dzwonić pod numer zero siedemset osiemdziesiąt osiem trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć. Czeka tam telewizor i czekamy my, żebyście się Państwo zgłaszali do udziału w naszym programie. Zapraszamy!
Tak, babciu, właśnie dotarliśmy na pole namiotowe.
Jesteś przynajmniej ciepło ubrany?
No jasne.
Babcia zapakowała ci znowu coś porządnego do zjedzenia.
Super!
Monte firmy Zott. Posiłek dla dzieci z mleka i czekolady. Dużo smaku i dużo naturalnej energii.
Tylko go sobie dobrze podziel.
Oczywiście, cześć!
Monte firmy Zott. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
Pij Mirindę i ścigaj się po nagrody. Wystarczy jedna etykieta i możesz zgarnąć konsolę PlayStation z grą i inne super nagrody. Mirinda, wygraj wyścig!
Nie ma lepszych chipsów. Lay's. Potęga smaku.
Trzynastoletnia Ewa ma zupełnie niesamowite zdolności. Potrafi zatrzymywać czas, powoływać do życia różne przedmioty, a na dodatek może błyskawicznie przemieszczać się z miejsca na miejsce. Wszystko dlatego, że jej tata jest kosmitą. Nie z tego świata. Od poniedziałku do piątku o szesnastej dwadzieścia pięć.
Muszę udowodnić, że jestem najlepszy.
To ja, Chippy. Zaraz ci w tym pomogę. Chippy Kao z pysznym kremem kakaowym. Wyśmienity, zadziwiający. Daje energię potrzebną do zwycięstwa. Chippy Kao. Trudno uwierzyć? Szykuje się niespodzianka oraz trójwymiarowy karnet z przygodami Chippy. W każdej paczce Chippy Kao. Prosto od Chippy. Już na wideo. Chłopaki ruszają w miasto i próbują wrócić do domu. A ja jestem Bert. W jednym kawałku. Toy Story dwa na wideo i D V D już w październiku.
Pij Mirindę i ścigaj się po nagrody. Wystarczy jedna etykieta i możesz zgarnąć konsolę PlayStation z grą i inne super nagrody. Mirinda, wygraj wyścig!
Bawcie się z nami w Podaj Dalej. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej trzydzieści w R T L siedem. Każdemu, kto lubi słowne rebusy, zagadki, skojarzenia, krzyżówki i odrobinę psychologii, gwarantujemy świetną zabawę. Jak pójdzie dobrze, będzie w sierpniu na twojej Obrączka? Grzejnik piec, tak. Piec? Piec, piec, tak, piec! Wow. Pamiętajcie, od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej trzydzieści w R T L siedem. Podaj dalej.
W połowie dwudziestego pierwszego wieku ludzkość skolonizowała ocean. Porządnego porządku strzeże specjalna międzynarodowa organizacja. Jej najlepszym okrętem jest Quest, który jest w stanie wykonać każdą, nawet najtrudniejszą misję.
Muszę udowodnić, że jestem najlepszy.
To ja, Chippy. Zaraz ci w tym pomogę. Chipicao z pysznym kremem kakaowym. Wyśmienity, zadziwiający. Daje energię potrzebną do zwycięstwa. Chipicao. Trudno uwierzyć? Szykuje się niespodzianka oraz trójwymiarowe karty z przygodami Chippy. W każdej paczce Chipicao. Prosto od Chipity.
Dobranoc. Hej, jeśli czasem ktoś znowu spróbuje wyłączyć ci światło, to weź po prostu świecące Power Montis. Teraz jako naklejka do zbierania na każdym opakowaniu Monte.
Witajcie w krainie Świętego Mikołaja, gdzie wraz z wesołym reniferem przeżyjecie mnóstwo świątecznych przygód i poznacie nowych przyjaciół.
Nosem zmienił dziejów bieg.
Rudolf Czerwononosy Renifer. Film w polskiej wersji językowej. W kinach od dwudziestego siódmego października.
Były komandos, a obecnie prywatny detektyw, wraz ze swoim towarzyszem pływają na super szybkiej łodzi motorowej zwanej Grom. Ścigają przestępców i rozwiązują kryminalne zagadki, oczywiście za słoną opłatą. Hulk Hogan w serialu Grom w raju w sobotę o szesnastej dwadzieścia. Kanadyjskie Naukowe Biuro Śledcze bada zjawiska paranormalne. Rezultaty ich dochodzeń często przekraczają granice ludzkiej percepcji. Dlatego też większość spraw nie ma jednoznacznego rozwiązania. Świadkowie tych niesamowitych wydarzeń są przekonani, że są one dziełem U F O. Najnowsze odcinki z czwartej części serialu Czynnik Psi w sobotę o siedemnastej pięć.
R T L siedem. Włącz siódmy zmysł.
Za chwilę nie z tego świata.
Teraz możesz oczyścić srebro, platery, miedź, zabrudzoną stal, złotą biżuterię, używając Silver Star elektrolitycznej płytki czyszczącej. Musisz tylko dodać do gorącej wody soli kuchennej. Tak, potrzebna jest po prostu słona, gorąca woda. Żadnych substancji chemicznych. To takie proste. W samej słonej wodzie nic się nie dzieje, ale w kontakcie z płytką czyszczącą Silver Star cały osad zostanie usunięty z przedmiotu aż do poziomu wody. To wszystko dzięki specjalnemu działaniu płytki Silver Star. Osad zostanie usunięty szybko, nawet z grubo pokrytych nim przedmiotów.
Dlatego właśnie Silver Star jest używana przez profesjonalistów na całym świecie. Silver Star czyści jednocześnie w kilka sekund wiele przedmiotów, nie zawiera żadnych substancji chemicznych, działa po prostu w słonej wodzie, dbając o twoje ręce. Sztućce mogą być na przykład od razu podane na stół, nie posiadają żadnego zapachu i smaku, nie są pokryte toksycznymi produktami czyszczenia. A co dzieje się z osadem? Spływa razem z wodą. Silver Star jest całkowicie przyjazna środowisku. Woda dociera do każdego fragmentu czyszczonego przedmiotu, nie pozostawiając żadnego śladu, a więc bez zarysowań, jak w przypadku ręcznego czyszczenia. Dlatego używana jest przez muzea. Czyści miedź, stal nierdzewną, złotą biżuterię. Także duże przedmioty o skomplikowanych kształtach. Natychmiast widzisz wspaniałe rezultaty. Zapomnij więc o kupowaniu innych środków czyszczących. Silver Star znakomicie wydłuży żywotność twoich metalowych skarbów, a działa po prostu to nie do wiary, tylko w słonej wodzie. Proponujemy Państwu płytkę Silver Star w nowej jubileuszowej cenie, którą prezentujemy na ekranie. Aby złożyć zamówienie, wystarczy zadzwonić do firmy Telezakupy Mango Gdynia pod numer telefonu zero pięćdziesiąt osiem dwieście osiem czterysta czterdzieści trzy lub złożyć zamówienie na karcie pocztowej na adres Telezakupy Mango osiemdziesiąt jeden trzysta sześćdziesiąt cztery Gdynia, skrytka pocztowa trzydzieści dwa.
No i po bólu. Pastylki zielone, gardło wyleczone.
Tantum Verde. Dostępne także w postaci płynu i nebulizatora. Witajcie w krainie Świętego Mikołaja, gdzie wraz z wesołym reniferem przeżyjecie mnóstwo świątecznych przygód i poznacie nowych przyjaciół.
Nosem zmienił dziejów bieg.
Rudolf Czerwononosy Renifer. Film w polskiej wersji językowej. W kinach od dwudziestego siódmego października.
Arnold z całą rodziną wprowadza się do nowego domu. Nagle wprost pod koła ich samochodu wpada wielki Bernardyn. Arnold nie ma zamiaru przygarniać psa znajdy, ale przegłosowany przez resztę domowników po prostu nie ma innego wyjścia. Olbrzymi pies sprawi swoim nowym właścicielom wiele niespodzianek. Felix. W niedzielę o czternastej pięćdziesiąt. Jedenastoletnia Emily gubi się w lesie. Z pomocą przychodzi jej Masza, niedźwiedzica, którą Emily trzy lata temu uratowała przed śmiercią. Dziewczynka i Masza muszą nie tylko odszukać drogę do domu, ale też nie dać złapać się kłusownikom. Niedźwiedź i ja. W niedzielę o siedemnastej dwadzieścia.